Siema, w dzisiejszym odcinku z ostatnim zakupem mamy pierwsze retro modelu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, mianowicie Air Zoom Talaria. Performance'owa biegówka w swojej oryginalnej kolorystyce, która w końcu się doczekała wznowienia, gdyż przez, przez lata mieliśmy tylko inne wariacje, ale nigdy retro w oryginalnej formie. Oryginalna kolorystyka zwana Volt albo Tennis Ball, z racji oczywiście tutaj użytego materiału na cholewce. Jak widzimy, jest tutaj on dość włochaty, no i właśnie w kolorze tenisowej piłki. Materiał ten błędnie został w kilku miejscach nazwany zamszem, więc nic z tych rzeczy, mówię, to nie jest naturalna skóra, to jest syntetyczny materiał. Podobnie jak ten czarny materiał okalający, jak widzimy, też ma taką fakturkę, teksturę. Z tyłu panel refleksyjny odbijający światło. No i oczywiście mesh. Na języku mamy tutaj oczywiście logo technologii, która się skrywa w podeszwie. Tutaj jak mówię, warto napomnieć, że mówię, to jest model dziewięćdziesiątego siódmego. Zoom jest wtedy jeszcze ciągle no, nowym systemem, gdyż debiut tej poduszki amortyzującej miał miejsce w dziewięćdziesiątym piątym. I tym samym przechodząc do midsola, pianka Pylon, gdzie od spodu właśnie skrywa tą poduszkę Zoom Air na trzech czwartych długości. Fajny jest ten właśnie detal, że tą poduszkę tutaj widać. Ona sięga tutaj właśnie do tego miejsca, właśnie do tej przedniej części stopy, a na przodzie buta mamy nacięcia po to, żeby był on bardziej gibki. Dobra. Jest z tym modelem taka moja lekko, no nie, nazwijmy to ciekawa sytuacja, gdyż mówię, to wydanie wyszło pod szyldem Nike Lab na koniec marca dwa tysiące szesnastego. Niemniej w tym roku Nike wznowił tego buta ponownie, lecz w nieco szerszej dostępności. I żeby nie było, że on wziął pary z zeszłego roku, przepakował w inne pudełka, nie. To są teoretycznie dwa inne wydania, które tak naprawdę różnią się detalami. Dobra, w kwestii samego pudełka to wiadomo, wydania Nike Lab to są właśnie przeważnie te szuflady. I pierwszą różnicę już mamy w kodzie kolorystyki. Nowa kolorystyka ma początek ten sam, ale końcówkę ma sto. Niemniej, żeby było ciekawie, jeśli chodzi o samą nazwę modelu Air Zoom Talaria szesnaście, to pozostało bez zmian.
Dobra, w kwestii różnic idziemy dalej. Jest różnica w tym czarnym materiale. Jak widzimy, on ma tutaj swoją taką delikatną strukturkę. To jest syntetyczny materiał. W tym nowym wydaniu jest on zastąpiony przez czarny syntetyczny nubuk, który już jest po prostu gładki w swojej fakturze. Kolejną z drobnych różnic jest tutaj to logo na języku. Mianowicie no, to wydanie ma to czarno-białe logo. Nowe wydanie ma to logo w kolorze czarno-woltowym. Ostatnią z różnic jest wkładka. Jak widzicie, ono tutaj w tym wydaniu jest czarna z biało-czerwonym logo. W nowym wydaniu mamy białą wkładkę z woltowym logo. I tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o różnice między tymi dwoma wydaniami. Co też tutaj warto nadmienić, to Air Zoom Talaria nie są tak rozchwytywanym modelem jak Zoom Spiridony, które także wyszły w dziewięćdziesiątym siódmym i tak naprawdę dzięki temu mi się udało te buty wyrwać no, na, dobrze, na dobrej wyprzedaży. I właściwie ciągle można wziąć się po prostu wyrwać, nie wiem, minus pięćdziesiąt, minus sześćdziesiąt procent, co oczywiście jest tylko z korzyścią dla nas. Tak jeszcze wspomniałem o tym, że e, przez lata wychodziły inne wariacje tego modelu, mianowicie e, dotychczas mieliśmy tylko e, Talaria Boot, czyli jak widzimy model na tej samej podeszwie, mający po prostu wspólne po prostu panele, tak jak mówię, ten przedni, tylni tutaj przypięcie, ale z resztą cholewki zupełnie przeprojektowaną, nawiązującą bardziej do Chukka Bootsów. To wydanie konkretnie ma tutaj skórzaną cholewkę z laserowo wycinanym wzorem, czyli to jest całkiem miły detal, ale mówię, to tak mówię, tylko wspominam na marginesie. Dobra, jeszcze klasycznie zrobimy małe ważenie. Dobra, waga wyzerowana. Generalnie but sprawia wrażenie lekkiego, więc ale no nie zapominajmy, to jest rocznik dziewięćdziesiąty siódmy, tu jeszcze nie ma tkanych cholewek, które mocno zbiły z wagi buty. No nie wiem, czy dobrze widać, ale trzysta trzydzieści siedem, jeden but, oczywiście rozmiar dziesięć U S, czterdzieści cztery europejskie. Dobra, to więcej byłoby na tyle, co miałem do powiedzenia o no, pierwszym retro Air Zoom Talaria. Mówię, jak dla mnie ta oryginalna kolorystyka, mówię, nawiązująca do piłki tenisowej, prezentuje się świetnie, więc mówię, będzie taki miły, przyjemny bucik na cieplejsze dni. Tyle na dzisiaj, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się.